Cześć, witajcie w trzecim odcinku już z testów z serii testy ostrego jedzenia. Oczywiście mój loczek słynny już chyba, mam nadzieję. Przetestowaliśmy już chipsy, Pringlesy, Lay'sy na ostrość, na smak. Przetestowaliśmy już krakersy, wodorosty, co było fajne. Dzisiaj czas, na co naprawdę czekałem, bo jestem mega ciekawy. Czekajcie, bo muszę zapaść na to. Tych dwóch rzeczy. Nie wiem, czy ja to zjem, bo nie wiem, nie przepadam za takimi rzeczami. Ogórki uwielbiam, więc myślę, że ogórki zjem na spokojnie. Ja muszę to wyłączyć, żeby to nie świeciło. O. Dobra. A więc mam nadzieję, że nie będzie lipy, że jeszcze otworzę. Więc uwaga. A, ej, co to tak lekko było? Mi się to jeszcze trochę woda z tego wlała, więc myślę, że było naruszone. O kurde. Szkoda, że nie możecie tego poczuć, bo taki fajny, fajny, naprawdę fajny zapach. Czekajcie, sobie to zamknę. Przemieszam, bo tu są takie składniki. I na dole jest ta papryczka taka, nie? Żeby to się... Tak przemieszam. Jeszcze raz otworzę. Dobra. Czekajcie, zanurzę sobie ten. Tak, ja nie lubię pić wody z ogórków. Tak, tej też nie będę pił. Spróbowałem. Żeby nie było. Strasznie słodkie. Miało być hot. Jest za dużo sugar. Niż hota. Ogórek. Aha. Chciałem pokazać ogórka i uciekł. Chyba boi się kamery. Ogórek jak ogórek. Grube dość plastry.
O chuj. Żeby nie było, to nie ostre. Nie w tą dziurę nie padło. Nie w tą dziurę. Ojej. I teraz będzie przekłamane. Z tego względu, że pomyślicie, że ostre. Nie są ostre. Naprawdę nie są ostre. Tylko są po prostu słodkie. Naprawdę są słodkie. Jest taka nutka ostrości. No powiem, że nie. Bo bym skłamał. Muszę wziąć chusteczkę, bo mi się trochę wylało. Ale jako ja, że ja jak widzicie, lubię ostre i dużo jem rzeczy ostrych. I to takie coś, takie te ogórki, na mnie nie robią wrażenia. Przynajmniej na tych, co przynajmniej co testowałem, testuję i na razie nic mi nie było, nic takiego, żeby mnie położyło. W sensie z ogórków, tak? Także, tak, ale powiem tak, bardzo dobre. Mięciutkie. Chociaż ja bardziej wolę chrupkie. Jak one chrupią. Ale myślę, że one też trochę leżały i namokły tym wszystkim. Tym samym sosem i to też trochę spowodowało, że są miękkie. Fajnie wyglądają. Na pewno jest to coś innego. Nie tylko te jakieś one konserwowe, czy z miodem, czy coś. Na pewno to jest coś innego i bardzo dobre by było, no myślę, że na kanapkę. W opisie tych ogórków było, że są dobre na hamburgery. Hamburgery, cheeseburgery. Na jakieś sałatki, czy nawet po prostu do jakiegoś dania, kotleta. Myślę, że na spokojnie. No, ale jeżeli ktoś nie lubi ostrego, powiedzmy zje jedną rzecz na 2-3 lata, coś ostrego, to będzie to paliło go lub ją. Także, ale zachęcam, żeby spróbować, bo myślę, że Wam zasmakują. Także tu daję dychę. Daję dychę.
A teraz przechodzimy na elfickie ryż z liściami winogrona. Na to, żeby to spróbować, czekałem no tydzień, żeby to spróbować. Ale więc nie przedłużając, moją chęć spróbowania i waszą chęć zobaczenia. Otwieramy. Jak bym palce bił. O, otwiera się mi. Ale ładnie pachnie. Tak to wygląda. Czekajcie, podłożę talerz, żeby mi na stół nie kapało. Nie kapało odsunę. Tak to wygląda. To dobra, już, już. Bardzo ładnie, bardzo ładnie to pachnie. Naprawdę, jeżeli chodzi o zapach, to dałby nawet 11. Ale twarde. No bo wyciągamy, nie ma co. Aha. Już mi się rozwaliło. Ale bez kitu to są jakieś liście, prawdziwe. O, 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 o. O, o, o. Niestety mi się to rozwaliło. Dobra. Ja myślałem, szczerze, że to tylko tak się nazywa, że są owinięte liście, a to są prawdziwe liście. Znaczy, to są prawdziwe liście. Ja to jestem w szoku, naprawdę. Ale zapach jest przecudowny. O kurwa. Ale to jest dobre. Jednak mogę zostać przy marzeniach. Nie dobre. Jeszcze mi mucha wpadła. Tak, mój ulubiony kubek Assassina. Ja piję tylko w nim. Niedobre. Niedobre. Nie polecam. 1 na 10.
Niedobre. Fuj. Fuj, fuj, fuj. Nie no, nie będę opowiadał tylko z powodem. Pachnie ładnie, pachnie, za zapach daje dychę. Chciałem dać 11, ale dam dychę. Smak zawiedzony jestem. Nie wiem, czy to się jakoś smaży, żeby to spróbować, a nie tak się je. Ale tyle mam do powiedzenia. Także cóż mogę więcej powiedzieć? Ogóry genialne. Ogóry genialne. To coś niedobre, ohydne, nie polecam, fuj. I zostało nam, może mówię, bo on tutaj na boku odłożone te chipsy, dobra. Zostało nam to i niespodzianka. W następnym odcinku będzie ta niespodzianka, bo nie mam do nich po prostu dwóch składników, a to jest danie. Danie, które podbija Amerykę. Przynajmniej tak pisze na stronie. Otwieram sobie to. Muszę zrobić ten smak, nie, sorry, niedobre to jest te winogrona. Z tym ryżem. To jest mdłe. Sam ten liść nawet nie jest twardy, ale ten ryż, on jest w jakimś sosie. Czekajcie. To jest na pewno ryż? Kurwa, nie chcę tego palca dotykać. Będą mi palce śmierdzią. No, rozwaliło się. To wygląda jak... Zobaczycie. Jak kasza. Po prostu paćka. Zawinięta w liście. Nie mieli co zrobić, to zawinęli paćkę w liście i tyle. Dobra. Fuj. Tu mamy różne smaki. Ja nie będę próbował od każdego, tylko zapes sobie różowy. A, nie chcę być zjedzony. Dobre.
Dobra. Ale kwaśne. Pani zabija mi smak tego winogrona. Weź to ode mnie. Także ogóry polecam. Dycha na dycha, dycha na dycha, pod każdym względem. Winogrono nie polecam. Tych liści nie polecam. Nie zamierzam go więcej jeść, korzystać, to idę wyrzucić. A te chrupki, fajna sprawa. Coś nowego. Nie widziałem tego w internecie, znaczy u mnie w mieście, w żadnym sklepie. Więc coś nowego. Ja jadłem to pierwszy raz. Fajna sprawa. Ktoś coś wymyślił. Także polecam. Też dycha. Dycha, no ale jak można powiedzieć, że inaczej można ostrość, znaczy nie ostrość, tylko ten, jak można słodycz określić, tak jak są dobre. Każdemu zasmakuje. Także w tym odcinku to by było na tyle. Jeszcze sobie jednego wezmę. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli Wam się jeżeli jesteście ciekawi, co to niespodzianka, więc zapraszam do następnego odcinka, który będzie za kilka dni. Bo nie chcę też tak wrzucać, wiecie, filmik dzień po dniu. Będzie za kilka dni, musicie się uwać cierpliwość. Myślę, że będziecie miło, miło zaskoczeni. Ale co do tych, co przetestowaliśmy, bo mam to na stole, tak się patrzę. Nie no, winogrona nawet patrzeć nie będę. No polecam wszystko oprócz tego winogrona. Jak na razie. Zobaczymy, co będzie z tą niespodzianką. Jak to wyjdzie. No nic. Nie przedłużam, tak jak mówię. Zostawcie suba, zostawcie lajka. Pomóżcie mi rozwinąć kanał, żeby mógł dla Was robić lepsze rzeczy i ciekawsze rzeczy. Ale od czegoś trzeba zacząć. No nic. Trzymajcie się. Do następnego i widzimy się w następnym filmiku z niespodzianką. Trzymajcie się. Cześć.